Dzień dobry Państwu, tu Geotronics Dystrybucja. Chcemy Wam dzisiaj pokazać super odbiornik R dwanaście i. Sami jesteśmy w szoku, co to potrafi. Cacko, naprawdę cacko. E, zrobimy taki teścik. E, mamy zorientowane stanowisko, tachimetr jest wcięty. E, pomierzymy częściowo punkty G P S-em, wytyczymy je tachimetrycznie, a obiekt mamy dosyć ciekawy, bo e, mamy przysłoniętą całą wschodnią stronę, e, jeżeli chodzi o horyzont, mamy dużą część południa zasłoniętą oraz północy. W zasadzie zostaje nam tylko zachód. No i zaraz zobaczycie Państwo, co to cacko potrafi. Wchodzę więc pod okap, dodatkowo z nawisem i zaczynamy pomiar. Odbiornik musi się chwilkę ustabilizować. Będzie dobrze, tak mi się wydaje. Widać, jak odbiornik walczy. Mamy już poniżej trzydziestu centymetrów dokładności w naprawdę ciężkim terenie. dziesięć. Widać, jak działa ProPoint, czyli sukcesywnie schodzimy do niższych wartości. Mamy już poniżej czterech centymetrów, ale dla, dla nas jest to nie do zaakceptowania. Czekamy. Mamy poniżej trzech. Robimy pomiar. Tak. Jedziemy. trzy centymetry dokładności. Mamy punkt zapisany.
Observation stored.
Teraz przejdziemy sobie na kolejny punkt tutaj na przeciwległej y, krawędzi. Odpalił się dodatkowo pomiar wspomagany R T X-em. O, mamy półtora centymetra dokładności. Przykładamy tyczkę. trzy centymetry dokładności. Zobaczymy, jak się uda w poziomie zmierzyć i czy się uda. Mamy pięć centymetrów dokładności w tym momencie. Poniżej czterech, w granicach trzech. Robimy pomiar. Zmierz. Dobra.
Observation stored.
Teraz wytyczymy te punkty tachimetrycznie, bezlustrowo. Zaznaczam punkt numer jedenaście, numer dziesięć po kolei. Tyczenie.
Turn and face the instrument. Go right. Go out.
Przyceluję w to miejsce.
Go right.
Dokładnie w to miejsce i mamy dokładności na poziomie trzech i pięciu centymetrów w tak ciężkim miejscu. Plamka lasera, plamką laserą wi-, widać, gdzie było to mierzone. Przechodzimy na kolejny punkt. Tyczymy go.
Go left.
Czyli na tyczce prawie poziomej.
Go out.
Można tam
Go right.
sprawdzić, gdzie jest plamka lasera. O, dojdziemy do tego miejsca. Tak. Dokładność tyczonego punktu na poziomie trzech centymetrów. No i sami sobie Państwo niech ocenią, że tutaj po-, w takich warunkach jesteśmy w stanie G P S-em mierzyć no, z bardzo przyzwoitymi dokładnościami w oparciu o ProPoint i w oparciu o technologię T I P. Naprawdę cacko.